Julia Soft Red to propozycja od marki Mediolano, biustonosz miękki z fiszbinami. Konstrukcja D zero składająca się z dwóch warstw. Wnętrze stanowi beżowa siatka, a wierzch przykryty jest czerwoną, mięsistą koronką. Czarne lamówki, obwód bez bocznej fiszbiny, obwód dodatkowo jest wzmocniony siateczką, co poprawia bardzo komfort użytkowania i wpływa na to, że biustonosz dłużej będzie nam służył. Dodatkowo czarne detale nadają charakteru całemu, całemu modelowi. Skierowany jest do biustów średnich, dużych i bardzo dużych. Mamy szeroki zakres rozmiarowy. Polecamy bardzo Julię Soft Red. Figi Julia w kolorze czerwonym to doskonałe uzupełnienie do biustonosza. Płaska koronka zdobi nam biodro i również to, że z tyłu nie mamy zakończenia gumką, spowoduje, że będą się pięknie układały na pośladkach, nie będą się odznaczały i subtelnie podkreślały nasz kształt. Julia, komplet od marki Mediolano.